Cześć, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stanish i zapraszam was na kolejny, czytaj drugi odcinek z Watch Dogs. Zagrajmy w Watch Dogs, jak to woli, i oszczędzimy wam trochę podróży. Podjechałem już pod misję ze starszym bratem i kolejna misja, druga.
I haven't been to Nikki's since the funeral.
<clears throat>
Am I ready?
Przyjeżdżamy do naszej siostry, gdyż jej syn
Jack's last birthday, Lena sang off key.
Jackson ma urodziny.
Happy birthday. Full throttle, no holds barred.
Nieustanne wspomnienia naszego bohatera.
Now, I'm afraid of the silence.
Postaram się zaparkować, ale po co ta panika? Ja tylko zaparkowałem, ziomy, spokojnie. Czemu nie tu? A, okej. Może są na backyardzie. Happy birthday, Jackson. Okej.
Okay.
How old are you today?
Here we go.
10. No, I think you're 9. 10. 9. 10. 9.
10, mamo, je!
10. Well, in that case, you deserve 10 birthday tickles.
What?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
O, jakie to jest słodkie i śmieszne wszystko. Boże święty.
10. 10.
Ta dziewczyna wygląda,
Stay here for a second.
jakby miała jakieś... Nie no, nie obrażając nikogo, ale jak dla mnie to wygląda tak na 17 do
So, an entire year and...
Late.
20 max.
Yeah, I'm sorry, Nick. Really.
Come here.
Really? Jaki tutaj...
Let's have a look at you. You look older.
Oh, nice.
No przynajmniej jest szczera.
Thanks for that.
It's his first birthday without Lena.
Oh, how's he doing?
Still doesn't talk to anybody but me. Yolanda says it's his way of maintaining some sort of control.
Yolanda?
Yolanda.
O.
His therapist, she's helping him.
<laughs> Myśli tak samo jak ja.
It's good. Just slow. It's hard, but we're gonna get through it.
Mm.
Aha, aha. <laughs>
Jax.
Sorry, ale w polskim języku to aha ma czasami inne znaczenie trochę niż u nich chyba.
Hey.
To jest takie aha.
Sorry I'm late. Can I get a hug?
No.
Wow.
Ile tu miłości w jednej scenie.
You are big.
So, hey, what do you got there? Wow, the healer. Cool. You bought him a real toy, huh?
Why don't you bring up your toys? I'm going to speak with your uncle.
Speak with your uncle.
Yeah, I'll be up there in a sec.
This matters. You being here. I just need to make sure that things are different.
Ale o co chodzi?
Things are different. You and Jax are the most important people in my life.
Coś mi się wydaje, że będzie ktoś jeszcze, kto będzie próbował namieszać naszej rodzinie w tej grze i to nie będzie nic miłego, co będzie przechodził
I'm not gonna stop watching out for you.
Always the big brother, huh?
nasz bohater. Ale czapeczkę to masz zajebistą, ale ten płaszczyk to bym wymienił.
Last time I was back here, it was Lena's birthday. Jackson adored her. We all did.
You missed all the fun. The kids were playing vigilante, imitating that guy they keep talking about on TV.
Let me guess. Jax was the vigilante.
No, they were all the vigilantes, and I was the only villain, but I make a mean bad guy. <laughs> I gave him hell.
I should have come earlier. I could have warned them. Don't mess with my sister.
Heh.
Remember when you and Mom were both sick as dogs, but <laughs> Dad insisted his boy was going to have his birthday cake?
Dowcipniś. Coś tu mamy? Możemy cię wbić do sypialni, koleżanko?
That thing was an abomination, all burnt and lopsided.
Co my tu mamy? Może samolocik z łóżka? Nie? Dobra.
That was Dad in a nutshell.
Pokój Leny. Ciekawe, czy możemy tu wejść, nie?
He did a lot of ugly things, but it was always about family.
No, nie przeszkadzaj sobie, nie, nie. Spokojnie.
Listen to me, I'm rambling. Oh, really?
Okej.
No, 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 don't let me interrupt you. Who is this?
O, leki.
<laughs> You think blogging caller ID will hide you?
Nasz bohater jest jakiś narkomanem. Co się dzieje? Siostrzyczka, mów.
Listen, the police can trace this call.
Albo mój brat. Oczywiście już to robi.
I know where you live. How are the locks on those doors?
Who is this? Why are you calling?
Do you feel safe, Nikki?
Uuu, biedaczku. Dajcie mi, dobra, to Niki, ja muszę lecieć.
Who was that?
Trzeba załatwić chyba pewną sprawę.
Does it matter to some stupid crank it happens?
Do you think this is strong enough?
Look, did you know his voice?
Oh, Jesus, Aiden, just leave it.
No, obsrała się.
It's fine.
It's fine. He thinks he can get inside.
How do you know what he thinks?
You're checking the locks.
Look, I can handle this on my own. We do not need your help.
Nikki, I can find this guy.
Okay, look, Aiden, God, you have not changed at all. We do not need your help. Please stop trying to fix our problems.
Młody patrzy, a oni się kłócą.
Every time you try, you just make things worse.
No widać, że on cierpi, ten chłopaczek, już odpuść sobie.
I better go.
No i się pokłócili już, tak.
Yeah, I think that's a good idea.
Przed chwilą się przytulali. Ach te. Jaki biedny, smutny.
Grown man making crank calls. Let's see how safe you feel when I trace your call.
Będzie zemsta? Fajna grafika.
There you are.
He, there you are. Ah.
Damn it. He's on the move.
Dawaj za nim, a buta. No już, tak, oczywiście.
Been afraid of this.
Zwrotny ten samochodzik, jak nigdy.
Threats to my family again.
To jak mówiłem, coś próbuję namieszać w naszej rodzinie. Znowu. Okej, jak my to rozwiążemy? Okej, albo sam się gdzieś rozbijesz, albo będziemy musieli ci pomóc. No, chciałem w niego.
Yeah.
I'm sorry. I overreacted. You just make me so crazy sometimes.
Nie, nie przeszkadzaj sobie, wcale nie przeszkadzasz, siostrzyczko.
Uh-huh.
Come on back, okay? I promise I won't freak out on you. Aiden?
Jest, padł, świetnie.
You're going after that creep, aren't you?
Well,
You're doing it right now. I can't believe you.
it's not like that.
20 metrów straty, siostra, nie przeszkadzaj teraz.
Stop being a hero, Aiden. Let it go.
Let what? Yeah, the call's breaking up. I can't hear you.
No, you can hear me perfectly. You need to stop right now.
Yeah, hello? You still there?
Won!
Can't hear you.
Gonię przestępcę.
Okay, gotta go.
Oh!
Jestem ciut szybszy. No dawaj, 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 dawaj. No chodź tu już, ale mam ochotę wyciągnąć broń. I tak mu strzelić po nóżkach. Ale nie. Będę gonił wytrwale.
What is wrong with you?
A już, dawaj, dawaj, dawaj.
A! Mamy go. Jeb mu tą rurką. Raz, dwa. Trzeci będzie? Nie, dobra. Zhakuj telefon dzwoniącego. Reputacja nam wzrosła. Fajny system reputacji.
So we have a deal? Shit, yeah, I can't believe you're paying me that much just to make a crank call. Nikki Pierce, right? I'll mention the locks like you said. And her kid. This feels wrong. That's the point.
Kto to był? Kto?
Someone paid this asshole to harass Nikki.
Dokładnie. Kto próbuje nas zastraszyć?
Who would pay for something like that?
Ktoś chce zdmuchnąć. Znaczy chce po prostu nas wystraszyć.
Did you get anywhere with DedSec? Any of those CTOS hacks?
Bankomat zaraz spróbujemy, tylko skończmy tą rozmowę.
Yeah, I'm still trying. They're kicking you out. Give me time.
Okay, well, I need your help then. Can you trace a phone call?
How can I refuse my best client? Wait, what am I looking at here?
It's from a guy who threatened my family. I want to know who hired him.
Well, the call came from somewhere in the Loop District. But that's as far as I can see.
Okay, I can hack CTOS inside the loop.
Tyle chyba wystarczy.
Then I should be able to pinpoint the source of that call.
Let's do that. Blume's building a new CTOS center in the loop. It's perfect.
DedSec tried to attack that center last month. We failed, and they just added more armed guards. So it won't be easy. Be careful.
Aj tam, dla Aidena nic trudnego.
You sound like my sister. Relax. Make sure I'm armed and dangerous.
Okej. Wejdziemy do tego bankomatu, zobaczymy, jak to wygląda. O, Blue Screen of Death. Ile hajsiwa zgarnęliśmy za taki jednorazowy skok? 520, no nie jest źle, ale myślę, że jak to ulepszymy
Blume hires private contractors to guard their CTOS centers.
w naszych umiejętnościach, to będzie jeszcze lepiej.
These guys will be geared up and wired for action.
O proszę, tutaj mamy smartfona V001.
But I'll be ready.
Sobie to wszystko wypróbujemy, ale nie teraz. Na razie nie mamy żadnych nowych punktów zdolności. Kurczę, ulepszyłbym sobie to wsiadanie do samochodu. Już szkoda, że tego nie zrobiłem wcześniej, bo no jest to słaba opcja. Będą dzwonić po psy, tak? Czy nie? Będziesz dzwoniła po psy? Będziesz czy nie?
911, what is your emergency?
Już? O, może teraz nam się uda zlikwidować przestępstwo. Okej, dotarliśmy na miejsce przestępstwa.
All right. This guy should be close now.
To jego mamy śledzić.
Hey, I got a message for you from Lucky Quinn.
Mam cię na celowniku.
Hey.
Padł!
Mamy jego broń, wzrost reputacji. Chyba nam teraz wyszło, no może nie w 100%, bo chyba powinienem go obezwładnić, tak by było lepiej. Jest nowa zdolność od razu. No nie, było napisane, że nowa zdolność. A nagroda za postępy. A szybkie paluszki, dobrze. Przyda się, na pewno się przyda. Gitara, mogę pograć? Słabo, dobra. Dobra, ale mamy swoją furę dalej. Co to za ten? Co tu było coś? Co to mamy? Co to jest? To się prześwieci jak psu jajca, no. Hotspot. Okej, kochani, to jest to, o czym już kiedyś słyszałem. Miejsca takie rzeczywiste z realnego życia. Są takie hotspoty tutaj, możemy o nich przeczytać historię. Chcecie sobie zapauzujcie w tym momencie i przeczytajcie, ja teraz nie będę tracił na to czasu. Na pewno potem to przestudiuję. Ale możemy tu też zostawiać tam podarunki innym graczom. A, dobra, wyszedłem. Nieważne, uwierzcie mi na słowo. Co się stało? Zlecenie ma... To sobie na razie darujemy. Na razie zaznaczymy sobie... Może partyjka? Nie, za mało hajsu jeszcze przewalę. Dobra. Kampanii ciąg dalszy i widzimy się zaraz, jak tylko uda mi się dotrzeć na miejsce. No to jednak muszę się do was wrócić, żeby pochwalić te piękne widoki w Chicago. No, musicie przyznać, że krajobraz jest czarujący. No, naprawdę bardzo dobra grafika. Niektórzy na nią narzekają, nie wiem czemu. Tak czy inaczej my już jesteśmy coraz bliżej i zaraz będziemy jechać dalej z fabułą. Pozwolicie, że zrobimy tak, że najpierw popchniemy fabułę trochę do przodu, typu, nie wiem, może zrobimy cały akt pierwszy, albo prawie cały akt pierwszy i dopiero potem zajmiemy się odkrywaniem misji pobocznych i tak dalej, i tak dalej. I tak będzie lepiej, najpierw wdrożymy się trochę w fabułę, trochę pobawimy się misjami pobocznymi, a potem... Ależ on parkuje, ależ on parkuje. A potem znowu fabuła i zobaczymy, czy będzie nam się coś odblokowywało. No i popsułem ten hydrant, dobra.
If CTOS doubles their guards, I better double my weapons.
Uuu, w końcu jakaś klameczka. To lubimy, to lubimy. Co my tu mamy?
Welcome.
Karabin szturmowy. 416. Kupiona. Wszystkie. Zupełnie amunicję. Amunicja za dolara. Proszę bardzo. Mam ten z tłumikiem. O, to sobie... Właśnie miałem wam to powiedzieć. Odblokowałem sobie tą broń w Ubi sklepie, czy U sklepie, nie wiem jak to się nazywa. W tym sklepie tam jak się grę instaluje. Złotego Glocka, można tak powiedzieć? Tak czy inaczej. I mamy go chyba, zaraz zobaczymy zresztą.
Have a nice day.
Zobaczmy. Mamy tego złotego. O, pięknie. Myślałem, że trzeba będzie go jeszcze kupować. No ale dobra. Czemu przestraszyłem sklepikarza? Ale ziomek, ja nie celowałem w ciebie, wróć. Dobra. Kupiliśmy troszkę broni, czas wybrać się do... Jak zgaduję, systemu CTOS, ale ta bryczka jest zwinna. Podoba mi się. Okej, tam nie mamy daleko. Po drodze masa atrakcji, ale powstrzymujemy się. Szybko się przemieszczamy po mieście. Model jazdy w niektórych samochodach nie jest aż tak zły. Ale jak wsiadłem w jakiś sportowy, to nie udało się rady w tym, nie dał rady w tym wejść w zakręt. No ale jednak co samochodzik po mieście, to samochodzik po mieście widzimy sprytna podróbka Renault. Chyba Clio? Nie wiem.
This new security is no joke.
Co my tu mamy?
I need access.
O proszę. Mamy tu zrobić burdel, czy na spokojnie?
Gotta find out who's targeting my family. I want that voice behind the phone call.
Okej. Misja prawdopodobnie będzie na cichacza. Ogarnijmy, co tu się dzieje. Jeden tutaj, on chyba nie powinien robić problemu. Na razie tylko tyle widać. Kamera kolejna. Kolejna. Oj, tu już widzimy więcej. No i gościu może wezwać posiłki. Nie byłaby to fajna opcja. Jest ten na dole. Kamera. Okej. Tu mamy kolejnego. I kolejnego. On ma kamerę? No super, on ma kamerę, która mi absolutnie nic nie daje. Dobra. Ogarniemy sobie to. Wejdziemy. Okej, na przykucku, na przykucku. Nie wspinam się celowo, bo ten gościu tutaj jest. Zagląda. Lubieżnie. Okej. A, dobra, on mnie i tak nie widział. Dobra, postarajmy się przynajmniej zrobić to po cichu.
Padł jak szmata. Świetnie. Teraz żadnych... Żadnych niepotrzebnych ruchów. Kogo my tu mamy? Tu... Ciekawe, czy tu ktoś jest. Kurczę, nie widzę. Dobra. Nie zostaje nam nic innego, jak tylko pójść tutaj. Od tego hajsik zebrać. Pyk, pyk, pyk. Zmachniemy łysego, czy nie? Jak myślicie? O, bardzo. Tego gościa szukałem. No, ale dobra. Dmuchniemy tego. Dobra. Możemy iść tu, nikt nas nie zauważy. Jesteśmy czyści tutaj. Dobra, teraz padnie łysy. Niech stanie w miejscu i się nie rusza. Piękna robota. Żeby tamci nas nie zobaczyli. Ach. Same heady, za to powinien być jakiś bonus. Okej. Włamujemy się do sieci. Co my tu możemy zrobić? Okej, taka prosta zagadka logiczna. Znaczy zakładam, że ona jest na początku prosta. Aj. Dobrze, że to nie jest na czas. No, wykrakałem, dobra. Może damy radę. Pyk, ależ on to zrobił. Dobra, jesteśmy tu. I co my tu teraz zrobimy? Możemy zhakować tu jakiś dziennik wideo. Hakujemy jakieś pornole czyjeś? Czy co?
You are an ugly bitch. You nasty piece of shit. You ruined my life. You nasty piece of shit. And now I am gonna cut your throat and put your head in a spice cabinet.
Aha.
Honey, is that you?
Yeah, sweetheart. Don't worry, my love. Everything's fine. You go back to sleep, okay?
Jaki psychopata.
Okay, I love you.
Yeah, I love you too. Fucking cunt.
Jaki typ. O, nie mam pytań. No ale dobra.
What was that?
Ale widać, że co to CTOS to co?
That's inside someone's home.
Nagrywają mieszkańców?
Looks like CTOS is compiling every intimate detail from private citizens.
Szpiegują ich? O właśnie tak.
It's no wonder DedSec despises CTOS.
Ale to co, ktoś ma w mieszkaniu kamerę? Dziwne. Nie wiem, może w Chicago. Kolejny filmik.
Fajna ta grafika jest, kurczę. O, jaki... Tutaj sobie pan obserwuje gwiazdy. O, oj, chyba nie. Oj nie. Oj, to chyba nie są gwiazdy, proszę pana. Aha, 49 lat, terapeuta rodzinny. No dobrze, nie chcę wiedzieć, kogo on tam podglądał. Z czym się strasznie zbulwersował. O, proszę, mamy jeszcze jedno nagranie. Nawet nie będę ich przewijał, bo ciekawe są te nagrania, nie powiem. Filmik 3D się ogląda, proszę pana. Co tu się dzieje? Dlaczego to się tak odwraca? Co to? Jakiś przegląd po wszystkich mieszkańcach? Nawet pod prysznicem. Bo to miasto to jest jedna wielka pieprzona jakaś siatka. No ale okej. Do sedna.
That's it.
No i pięknie, mamy całe miasto pod swoją
I'm hacked in.
What?
kontrolą.
You mean you're in the CTOS already?
Czyżby? No ale co?
I'm looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Profiler system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this.
Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network.
If I can see them, they can see me. All right, I gotta move. I mean, a lot of noise here.
Give me time to track your caller. I'll be in touch.
Jakiego hałasu, człowieku? Wszystko było tak na cichacza, że tu jest bez pytań. Mordeczko, my tu jeszcze może postaramy się uderzyć w jakiś explore, jak jest w co w ogóle. Chłopaki się tutaj nie przejmujcie mną wcale, a wcale. No okej. Jak weszliśmy, tak wychodzimy. Na pełnej kulturce. Nice and slow. Piękna robota, chowamy broń. O, i od razu hakujemy typa. O, man, stary, nie przewracaj się tam. Okej. Opuszczamy teren, nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Piękna robota. Okej. No to było coś fajnego na pewno.
I nowa zdolność. I już chyba wszyscy wiecie, jaka to będzie zdolność odblokowana przeze mnie. Właśnie tak. W końcu każdy samochód w tym mieście jest nasz. Mamy tutaj jakiś sklep. Zajrzymy sobie do niego.
Hey, I need you to cover something for me.
What is it?
I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver.
No.
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room.
<laughs> Ale ten jakiś stanowczy.
So I need to move him. Now, I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem. But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you.
All right, fine. I'll handle it.
Well, no, don't let me push you out.
I said I'd handle it. What's the job? Exactly.
It's a delivery job. Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
No dobra. Sprawdzimy sobie jeszcze ten sklepik.
How's it going?
My chyba będziemy kończyć, nie ma sensu zaczynać od nowa na następnej misji.
How goes it? Look, but don't touch, all right?
Części elektroniczne. Nie wiem, co to jest, ale może się przydać. Może to jakiś crafting, jak, nie wiem, w Assassin's Creedzie. No nie powiem, że to jest tanie. A i tak na razie nie mamy na co innego wydawać hajsu.
All right.
Coś możemy tu wytworzyć teraz? Na razie tylko wabik, ale jakoś nie będę z niego korzystał chyba. Okej, to przy okazji, jak już tu jesteśmy, to gdzieś tu jest bankomat obok. O, akurat jeszcze sobie wzięliśmy od pani hajsik. Co my tu mamy? How much? 1000 dolców, proszę bardzo. Piękna robota. No i cóż, kochani, to by chyba było na tyle. Nie będziemy zaczynać następnej misji, bo byłoby za długo. Może jeszcze sobie zhakujemy tamtego pana, co on nam da. Klucz systemowy. No, także kończymy na dziś, na teraz. Do usłyszenia w następnym odcinku. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie w górę. I do usłyszenia już niedługo w następnym odcinku. Cześć! O, i odblokowaliśmy sobie nową muzykę. Siema.